Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym zaprezentować Wam moim zdaniem bardzo ciekawą grafikę dotyczącą wyceny rynkowej Tesli w porównaniu z najpopularniejszymi markami samochodowymi na świecie. Tak jak widzicie, Tesla, której wykres znajduje się po lewej stronie, absolutnie dystansuje swoich konkurentów. Jej wycena jest zdecydowanie większa niż tych poszczególnych marek, które bardzo dobrze znamy na rynku. Co więcej, 2020 rok to był bardzo trudny rok dla całego automotive'u. Tu się <laughs> wydarzyło bardzo wiele złego. Niektóre fabryki musiały zostać pozamykane, wiele osób w tej branży straciło pracę. No w zasadzie każda firma, która w automotywie działa, no odczuła całą tą sytuację związaną ze świrusem. Natomiast w tym czasie Tesla rok do roku jej wartość wzrosła sześciokrotnie. Przez ostatnie kilka miesięcy jej akcje podrożały o 50%. To, jak interpretuję te po prostu dwa słupki, to się sprowadza do tego, że za Teslą, za autami elektrycznymi, w ogóle za taką wizją gospodarki, no stoją gigantyczne pieniądze. I Tesla tu nie jest jedynym przykładem, bo jeżeli spojrzymy na Volkswagena i gigantyczne dofinansowanie, które dostała ta spółka, to też dostali te pieniądze na rozwój aut elektrycznych. Co oni z nimi zrobią, na ile pójdzie faktycznie na te auta elektryczne, to zobaczymy. To się tak naprawdę nigdy nie dowiemy, bo Volkswagen, zresztą tak jak BMW, no po prostu są w dużych problemach. W dużych, nawet bardzo dużych. Natomiast tak jak patrzę sobie na tą grafikę, to się zastanawiam, jeżeli za Teslą stoją tak gigantyczne pieniądze. Pytanie, czy ona za rok będzie ciągle tyle warta, czy się nagle okaże, że jest warta 1/10 tego. Zobaczymy. Za rok bardzo chętnie nagrałbym po prostu podobny materiał, żeby to zweryfikować. No bo dzisiaj, tak jak patrzymy, to Tesla spokojnie mogłaby przejąć Volkswagena czy Toyotę i z marki, która produkuje 17 razy mniej aut od Volkswagena, stać się jednym z wiodących również pod względem ilości produkowanych aut producentem.
Natomiast to, czego ja się obawiam, to że ta moda na te auta elektryczne, ona niestety, ale jest podsycana w taki bardzo sztuczny sposób. Bo jakiej gazety motoryzacyjnej bym nie wziął do ręki, to przytłacza mnie obecnie ilość testów wszelkiego rodzaju plug-inów, hybryd, elektryków, aut, które jak skonfrontujemy z takimi standardowymi rozwiązaniami pod tytułem samochód napędzany dieslem czy też benzyną, no to się okazuje, że ten elektryk no to wypada bardzo słabo, ta hybryda w zależności od tego, jaka to jest hybryda, wypada lepiej lub gorzej, bo jeżeli kupujemy hybrydę jako auto, które ma nam po prostu jak najtaniej przewieźć nas z punktu A do punktu B, no to zdecydowanie lepszym wyborem byłoby na przykład LPG. Kupienie fabrycznego auta z instalacją LPG. Jeżeli no pieniądze nie mają dla nas znaczenia i chcemy po prostu jakieś szybkie auto, no to tutaj faktycznie hybrydę bym widział jako odpowiedź na tego typu zapotrzebowanie, bo z jednej strony mamy kasę, chcemy być pewnie trendy, no i sobie kupujemy taką w cudzysłowie ekologiczną hybrydę, która no, ma fajne kopnięcie i fajnie przyspiesza. No i w zasadzie tyle w tym temacie, ale jak zagłębimy się, jak pójdziemy w to jeszcze dalej, no to okazuje się, że na koncerny motoryzacyjne tutaj ze strony Unii Europejskiej są nakładane no, bardzo wysokie kary za produkcję aut, które produkują no, troszeczkę więcej tego dwutlenku węgla niż ponad limit, no co determinuje producentów, żeby proponowali nam no, te auta elektryczne i hybrydowe, żeby ta sprzedaż jakoś się generowała, no, żeby oni tych kar nie musieli płacić. No ale oczywiście pamiętajcie o tym, że wszelkiego rodzaju takie udoskonalenia w samochodach, które kosztują naprawdę masę pieniędzy i pokrywanie tych kar, no to idzie na ostatecznych konsumentów. I auta współczesne są naprawdę drogie.
I są drogie nie tylko w chwili zakupu, ale następnie są drogie w serwisie, bo ja uważam, że na samej sprzedaży samochodów marki zarabiają, ale no gigantyczne pieniądze zarabia się na częściach samochodowych i te części, tak jak podkreśla bardzo wielu mechaników, no są jakości różnej. I tam są naprawdę gigantyczne pieniądze i te wszelkiego rodzaju chłodniczki, katalizatory, jakieś sondy, to są gigantyczne przychody dla automotive'u. I tak naprawdę jedynie nam jako klientom powinno zależeć na tym, żeby ten rynek był jak najbardziej otwarty i żeby mógł się w taki zdrowy sposób rozwijać. Bo to, co dzisiaj mamy, z tym, co dzisiaj mam do czynienia na rynku, to ja niekoniecznie jestem taki w 100% przekonany, że to jest takie fajne i że to powinno nam się podobać. No i za kilka lat zobaczymy, i w jakim stanie będą te wszelkiego rodzaju pluginy i hybrydy, w których te silniki spalinowe <laughs> naprawdę nie mają lekkiego życia, że tam zimny start, one wiedzą, co to jest zimny start. <laughs> Na przykład w momencie przyspieszania, kiedy skończył się prąd lub było zapotrzebowanie na większą moc. No ja uważam, że jako warsztaty samochodowe będziemy mieli naprawdę dużo pracy, żeby obsłużyć te auta, naprawić i to naprawdę będą drogie naprawy. Czas pokaże, co to będzie. Napiszcie proszę w komentarzu, co myślicie o tej cenie Tesli. Czy może Tesla za jakiś czas okaże się, że przejmie Volkswagena i zdominuje nam jeszcze bardziej ten rynek. Bo na razie no to tylko ten słupek jest fajny, natomiast inne wyniki absolutnie nie przemawiają za Teslą, żeby te rozwiązania, które oni tam proponowali, no były jakieś takie świetne. W Europie oczywiście no Tesla nigdy nie będzie wypadała dobrze, no chyba że Amerykanie przejmą jakieś media i będą dodatkowo je promować. Z uwagi na to, że no, nie wyobrażam sobie, żeby w niemieckiej gazecie amerykańskie auto wygrało z niemieckimi przedstawicielami tego samego segmentu. Tak pół żartem, pół serio.
No ale jestem ciekaw Waszego zdania, napiszcie, co o tym sądzicie, jaka jest w ogóle przyszłość, kiedy kupuje się pierwszego elektryka i tak dalej. Dla osób, które trafiły na ten kanał po raz pierwszy, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji oraz polubienia naszego kanału na Facebooku. Dzięki temu będziecie mogli skorzystać z darmowego rozkodowania fabrycznym dekoderem. Playlistę z tymi materiałami znajdziecie w opisie tego filmu. Jeżeli po prostu zostawicie subskrypcję i polubicie nasz fanpage na Facebooku, dostaniecie raport, w którym znajdziecie takie informacje na temat auta, którym jesteście zainteresowani lub którego jesteście właścicielem, jak kod lakieru, kod silnika, pełne wyposażenie auta, z jakim samochód opuścił fabrykę. Wydaje mi się, że naprawdę mega wartościowy raport, który no fajnie byłoby mieć na przykład przed zakupem auta. A jeżeli chodzi o zakup auta, to przypominam, że ja na co dzień oprócz tego, że pracuję w serwisie, to zajmuję się sprawdzeniami aut przed zakupem, weryfikuję je dla Was czy dla czytelników bloga. Staram się to robić no, jak najlepiej, jak mi po prostu wiedza pozwala, czy to na terenie całego kraju, czy lokalnie u nas w serwisie. Jest to sprawdzenie, no wydaje mi się, że naprawdę bardzo szerokie, od lakieru, tak jak widzicie na protokole, przez diagnostykę komputerową, gdzie odczytujemy przebieg z różnych modułów, gdzie porównujemy parametry techniczne samochodów, czy aby na pewno wtryski, turbo działają dobrze, tak żeby ograniczyć i wyeliminować maksymalnie po prostu wszelkiego rodzaju elementy, które mogą wymagać wymiany tuż po zakupie i jak najlepiej ocenić faktyczną wartość sprawdzanego auta. Także wiedzy pod tym zakresem mamy dosyć sporo, bo nie tylko ja, ale również no, osoby, z którymi mam przyjemność współpracować. I chętnie się dzielimy również tą wiedzą, bo temat dotyczący właśnie sprawdzenia auta, czy to jego przeszłości, mamy taką playlistę, link znajduje się w opisie oraz no, ciekawostki motoryzacyjne, które ja umieszczam na tym kanale. Jest ich no, już chyba grubo ponad 100 filmów. Także no, jeżeli jesteście zainteresowani taką tematyką, to zachęcam do zostania na dłużej na tym kanale. Im więcej subskrypcji, tym ja mam większą motywację do tego, żeby częściej Wam tutaj coś wrzucać i dzielić się często no, ciekawymi informacjami, które mogą pozwolić Wam zaoszczędzić konkretne pieniądze. Pozdrawiam, cześć.